Cześć wszystkim!
Hejo!
Słuchajcie, dzisiaj mamy odcinek dla naszych najmłodszych widzów, bo chcemy wam pokazać Tomka, ale nie takiego, tylko takiego.
Tomka! Ale tego. O.
Słuchajcie, generalnie mamy, tak jak widzicie, zestaw y, Tomek i Przyjaciele z serii Adventures, czyli jakiś przygodowy.
Mm.
I dokładna nazwa tego zestawu to jest, chwila, Ucieczka.
Ucieczka przed rekinem.
Dokładnie, i tak, Adaś, kogo my tutaj dostajemy? Zaraz, kto to jest? To jest oczywiście Tomek, tylko jakiś taki mniejszy w porównaniu do tego.
Mniej, mniejszy. Taki.
Hmm.
O wiele mniejszy.
No, bo ten jest elektryczny na baterię, a ten chyba nie.
A ten na, na popchnięcie.
Chyba jego trzeba popchnąć. I jeszcze tutaj jest helikopter. On zdaje się nazywał na H jakoś. Już tu patrzę.
Harold?
Tak jest, to jest helikopter Harold. Jeszcze możemy zerknąć tutaj z tyłu. Adamus, co my tutaj dostajemy?
Inny zestaw, bardzo fajny, bo widziałem, że w akwarium jest taki, no, i ten zabe, zabezpieczony.
Rekin jakiś mały. Aha. Yy, faktycznie. Ty, to fajny zestaw to, ale to trzeba dokupić osobno, bo to jest jak gdyby also available.
Tak.
Także jest dostępny.
Dobra.
Ale o co chodzi w tym zestawie? Czekaj, ja może jakoś tak postawię?
Ten dobry. Tu, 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 powoli.
Tak, jak byłem mniejszy, to właśnie zawsze zwracałem uwagę na takie klocki, czy na takie elementy półprzezroczyste, niebieskie, zielone, zawsze mi się to podobało.
Bo to fajnie wygląda.
Fajnie wygląda. Słuchaj, on tu, tak jakby ten helikopter Harold podnosił jakąś taką skrzynię, po czym chyba on się zjeżdża, bo sam w końcu ta ciuchcia nie ma napędu, więc to chyba ją napędzi, obkręci.
Coś. Musi.
Tu później dalej jest jakiś rekin.
Żyje.
Tak, dokładnie nie wiem, o co tutaj chodzi. To jest napisane.
Może otwórzmy i sprawdzimy.
Um, chyba tak, bo to widzę jest w wielu językach, ale polski... A, okej, paszcza rekina jest, że po prostu. Ale co ona dokładnie zrobi, to tego nie wiem. Później objeżdża i tak naprawdę koniec trasy. Chyba że to jak opadnie, to on z powrotem zawróci.
No to wtedy.
Także słuchajcie, co? Otwieramy chyba, nie ma co.
No jasne.
Będzie? No, żebyś się nie skaleczył. Przeszło, tak?
Nie, dobrze jest.
Dobra. Pierwszą rzeczą... To nie wiem, ty to jak w McDonaldzie, zobacz. To jest jak, jak w McDonaldzie pakowane.
Hej no. Oj.
Poczekaj, może jakoś ze złej strony.
Nie, dobrze jest.
To jest co? Zestaw torów chyba, nie?
Jakieś, no.
Okej, coś tam rozerwałem.
Wow!
Zaraz, ten tor jakiś dziwny. Z takiego jednego, drugiego, czekaj.
Przezroczysty.
Aha.
To jest ten.
Tak, on to będzie podnosić. Tu jest chyba miejsce na Harolda.
Dobra.
Ale... Wow, jaki wodny kloc.
Ty, to jest większe niż się spodziewałem.
No, nawet.
Zobaczcie, Adam jaki... <laughs> To no, cała twoja głowa wchodzi.
Nie.
<laughs> Jakoś tego.
Hmm?
Jak czapa. Ty, dobre to.
Albo większe włosy.
Ale tutaj w ogóle nie widać, że to jest tor. To jest po prostu taki wyprofilowany...
Hmm.
Czekaj, czekaj, czekaj. To mi się przewraca. Jak ten rekin?
Ale ekstra. Jest tak o i tak.
Ty, du- duże to jest. Ja myślałem, że to jest dużo mniejsze.
No tak. Patrz, że tu przejeżdża i tak zahacza, że niby za chwilę.
I on wtedy łapie szczęką?
Nie.
Poczekaj, jak on przepcha całe?
Tak o.
On jest plastikowy, myślałem, że to guma. Dobra.
Bum.
No, zobaczymy, jak to zmontujemy.
Dobra. No.
To mamy to, to, to.
Hmm? Masz?
Czekaj, to mogę zabrać. Jeszcze coś jest w paczce?
No. Nie. No w sensie tak.
Czyli paczka jest pusta, natomiast trzeba y, uwolnić tych, tych. To czekaj.
Więźniów.
Gdzie my to mamy? Gdzieś tu nożyczki miałem. W ogóle te nożyczki kolorystycznie pasują do, do zestawu, zobaczcie.
Ej, to takie coś. Wow!
Dobra, są.
Wow!
Okej, to już nic więcej nie ma chyba, nie?
Takie coś jakieś.
<laughs> Dobra, to już wyrzucam.
A, ten ma hak, zapomniałem.
Co, co, co?
Hak.
A, i on tutaj... Pokaż.
Bo to było w stacji.
Y... On tutaj wejdzie?
Tak.
Gdzieś to żeśmy mieli takiego. Tylko to tą częścią chyba. O!
O no. Du, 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 du.
<laughs> Jakoś tak to będzie wyglądać.
No okej, no to składamy.
Po prostu składamy. Pierwszą rzeczą trzeba było to wczepić. Adam już to już szybciej zrobił.
Ale to, ale to też fajnie, że niby pod falą i nagle rekin!
<laughs> No tak. I jak weźmiemy teraz... Yy, zaraz, gdzie my to mamy? Następnym krokiem... Ja wam mogę tutaj szybko pokazać tylko instrukcję.
Wii! Wii! Wow! Ej, co to jest? To takie coś. Ej, nie gadaj, to, tu ma być tako? Ej, o co tu chodzi?
Dobra. No jakoś tak będzie się objeżdżać. Zaraz zobaczymy, no czekaj.
Jak dobrze rozumiem, hmm, będzie na końcu.
Okej, zaraz. Tak, z tym, że chyba z tej strony już tego nie będziemy wczepiać. Nie jestem pewien. Na pewno to zrobiłem dobrze, bo tak, teraz mamy raz, dwa, dwa długie klocki.
Mhm. Potem proste. Pięć. Dobra.
I później co jest?
S dwa.
To jakiś taki ten ma malusieńki, tak?
No.
Okej, to on tutaj. I później S dwa i znowu C trzy. I teraz z tym bocznym wchodzi. I to jest zakończenie tego.
No. Takiego lubię.
Może być tak, tylko mocno trzeba.
No i.
I tego tu. I jest mały. Zgadza się?
No i.
I teraz tak, słuchaj, jest instrukcja, jak się tym bawić. Generalnie pokazane jest, że Harolda trzeba tutaj wczepić.
No to jest.
I później Thomas wjeżdża do tej skrzynki.
No to jest.
Tutaj Thomas wjeżdża do skrzynki jakoś tu od tyłu.
No tu się jakoś...
Nie chce wskoczyć, czy, czy może nie po...
Nie, nie powinno, bo to musi jeszcze do góry.
A może tak o?
Eee, nie. Nie wydaje mi się.
Chyba, chyba nie. A, albo, albo ten klocek nam się wygiął cały, bo on jakiś taki wygięty trochę jest.
Dobra. Może.
Dobra.
Dobra, na trzy.
Czekaj, czekaj, jeszcze zerkam, czy tutaj coś jest. Słuchaj. Następnie y, Harold podnosi to do góry. Na, najpierw, najpierw podnosi całe, a, a dopiero później tamto.
No i Tomek.
Dopiero później go wypuszcza. Najpierw jak gdyby całość.
A, to jest wypuszczalnie.
Tak, tak, tak. I, no i później zobaczymy, dobra. D- dawaj, zobaczmy. Czyli tak, najpierw do góry.
No to, to jeszcze nie do góry, to musi być...
Okej.
O, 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 już się boję.
Wow!
Wow, fajne.
Tylko że on tutaj nie ma szans dalej przejechać. Ja go rozpędzę, czekaj. I teraz zobaczmy.
Czekaj. No dobra.
Jest?
No.
Nie, widzisz, on, bo on nie ma żadnego napędu.
Nie.
To jest taka mała ciuchcia, od razu ją wam pokażę.
No mała.
Strasznie mała. Jeszcze raz, y, przytrzymaj ją na chwilkę, to ja wezmę tego większego. Zobaczcie. <laughs>
A jak ten jedzie? Może jeszcze raz.
Jest w stanie wjechać? Nie, to bo on chyba nawet tam się nie zmieści. A, a tutaj go może puścić?
Hmm. Ale chciałem, żeby... No mogę.
Wejdzie tu? On nie wejdzie, on nie wejdzie.
No, czekaj.
No raczej nie ma szans.
A tu? Czy pojedzie? Ale...
E, tędy jedzie, ale no tutaj już się nie zmieści.
A jedzie. No, w sensie koło mu wystaje.
Dobra, dawaj go tu.
Ti, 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 ti.
Weźmy tutaj.
Jeszcze raz.
Dawaj, jeszcze raz. Tym razem nakręcę go tutaj.
Slow motion.
<laughs> Może być w zwolnionym tempie za chwilę. Dawaj go tu jeszcze do góry. Ja go tu... Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, chciałem jak...
Pa, Tomek.
<laughs> Ale ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Co się dzieje w tym miejscu? Chyba musimy w slow motion to nagrać i zaraz wam to pokażemy. Czyli tak, tutaj już obadaliśmy mniej więcej, jak to wygląda. On po prostu po uderzeniu otwiera paszczę jakoś tak dotąd, nie? I za chwilę z powrotem zamyka.
No.
Także tak jakby chciał nas ugryźć, ale no nie jest w stanie, bo jest tu, ma kłodę. Ty, a zaraz możemy ją wyjąć?
Nie, chyba nie.
Weź no tam zerknij, czy da radę.
Hmm.
Nie bardzo, nie?
Nie, to jest blokada.
Okej, no to Adaś, co sądzisz o tym zestawie? Y, y, ciekawy, co nie?
Fajny, ciekawy. Dla dziecka to spuszczasz, no jest najfajniejsza radocha, jak to właśnie tak leci. To jest najfajniejsze.
Ja, jak oblatuje całe. Także słuchaj, Adaś, może yy, weźmiemy parę Hot Wheelsów, zobaczymy, czy one tutaj pasują, bo widzę, że te duże ciuchcie tutaj nie chcą się zawinąć. Yy, jak gdyby one się tutaj nie mieszczą, co nie?
Tym. No.
Ale może Hot Wheels wejdzie. Z- zobaczmy, czy coś z tego będzie.
Dobra, no to tego, tego, tego
I czekaj, ja też wybiorę jakiegoś... jakąś wyścigówę taką.
i jeszcze tego. Ten fajnie wygląda.
Dobra. To słuchaj, weźmy to, ja to zabiorę.
Dobra. Po kolei.
Gdzieś tu pod stół. I zobacz, czy to...
Ej, co?
<laughs> Idealnie, czekaj, czekaj.
A nie, ja zahaczyłem.
Ale wyskoczył trochę ten, ale podniosłeś Harolda za wcześnie chyba, nie?
Tak.
Dawaj. Ty, <laughs> nawet dalej dolatuje jak...
Uuu. Normalny Tomek.
<laughs> Jak ten Tomek. Dawaj następnego. Okej, tego tutaj zaznaczę. On doleciał tutaj. A widać, on jest większy, on tu w ogóle wyskakuje z toru.
Aj.
Ten o niskim profilu był tutaj lepszy.
No to tu.
Ale mamy... Okej, ten... Masz rację. Ten tutaj.
Jak na razie wygrywa twój.
Ja myślę, że ten wygra... Czekaj. O!
Uuu.
<laughs> Gdzieś tutaj w ogóle go...
Ej, co się stało?
Nie wiem, ty...
Zobaczmy jeszcze raz, bo to ciekawie.
<laughs> On wylądował gdzieś tutaj, go zaznaczę, że on tako. I teraz czekaj, ta wyścigowa szara. No to ja myślę, że to będzie rekord.
Wow!
<laughs> Też wyskoczy?
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, dawaj.
Ostatni.
Tego może jakoś z góry, tak o.
Ojeju.
Coś ty zrobił. <laughs>
Potrąciłem tak, oj, on tak wypadł.
Dawaj jeszcze raz. I tutaj.
A ten się przesunął.
<laughs> W porządku, bo Tomek to gdzieś swoją przygodę... Dawaj jeszcze Tomka na koniec, żebyśmy mieli pewność. Dawaj. A.
A, prześcignął.
Yy, już wiem dlaczego, zobacz. Te pojazdy mieszczą się tu pod spodem, one w ogóle nie zahaczają o to i to ten rekin ich nie spowalnia, dlatego Tomek yy, tak blisko, a te tak daleko.
Tak słowania. Dlaczego w sumie tak on tu wylądował, a ogólnie ten jest taki sam?
No, no właśnie, no widzisz, no to różnie pewnie, z różnej wysokości.
Nie rozumiem. A czekaj, a czy na mój rozpęd to się uda? Wow!
A, nie nagrałem tego. Spróbuj jeszcze raz, yy, Tom.
Ale to się właśnie... A, dobra, spróbuję tym.
<laughs> Tutaj wyskoczył, już jeden nam wpadł pod łóżko.
A jeszcze ten, jeszcze ten.
Takim dużym? Dawaj. Wow.
A Tomek?
Okej.
A Tomek? Czekaj, czy Tomek będzie miał tyle szczęścia.
To tak samo, wszystkie wyskakują tak samo tutaj, bo, bo przecież zobacz, tu jest wyskocznia.
Aha!
Tu jest wyskocznia, dopiero tutaj, właśnie.
Ping.
Także słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mamy jeszcze jeden zestaw z Tomka, także w najbliższym tygodniu, myślę, czasu wrzucimy następny z takim wulkanem.
Też będzie. No.
Tam nie wiem, czy go widać. Zobaczcie, to, tam o hyc, delikatnie go przyzumuję.
To mu.
O, słabiutko. Ale taki zestaw, ja nie pamiętam, jakieś coś a propos dinozaurów, czy jakaś grota.
No wulkan, no jakieś coś.
Nie, nie pamiętam do, dokładnej nazwy. Ale słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Jak zawsze dziękujemy wam za... Dobra. Jak zawsze bardzo wam dziękujemy za oglądanie. I co? Do zobaczenia!
Narka!